Moja ulubiona książka to Gry w klasy Cortázara. Dlaczego? Bo jest bardzo tajemnicza, nie do końca taka oczywista, o dwojgu ludzi, którzy się szukają i gubią, ale na powrót znajdują. Także bardzo mnie zaciekawiła i wracam do niej często.
A jeśli tak, to jaką i dlaczego?
Mam kilka ulubionych książek, ale chyba taką, do której mogę sięgnąć pamięcią jako taką pierwszą, albo jedną z pierwszych ulubionych. To nie będę teraz oryginalny może, bo to teraz jest wszystko na takiej fali, ale to jest Hobbit Tolkiena. To jest książka, którą dostałem, nie, dostałem, kupiłem, jak miałem chyba dziewięć czy dziesięć lat. Bardzo ciężko pewnie w to teraz uwierzyć, ale wtedy nie można było do tej książki dostać tak sobie bardzo szybko i od razu pójść do księgarni i ją kupić, więc musiałem wykonać kosmiczne, alpejskie, to było dla mnie zadanie, żeby zdobyć tą książkę i jak przeczytałem Hobbita, to się zakochałem po prostu. Ale wcześniej też czytałem na przykład Opowieści z Narnii. To były moje takie ulubione książki. Czy to się przeniosło na moje obecne życie? Nie wiem.
Bo to była książka, jak się nazywała?
Bez obrazków.
Książka bez obrazku. I powiedz jeszcze raz, o czym ona była.
Zmuszę dorosłych do mówienia głupich rzeczy, jest bez obrazków, bo tak to by się nie nazywała książka bez obrazków.
I jest tam taka piosenka, którą już śpiewam oczywiście. To flup, flup, mam wielki dziób. Na śniadanie jem stonogi, które zbieram wprost z podłogi.
Znaczy się, teraz to mi do głowy przychodzi taka książka, która bardzo mnie poruszyła pod względem odczuwania jej obrazami. Była to książka sto lat samotności Marqueza i ona mnie zszokowała tym, w jaki sposób zadziałała, bo od przeczytania pierwszego zdania nagle wszedłem po prostu w wizualny świat tego wszystkiego i tak trwało do końca, więc ta książka była dla mnie pod tym kątem bardzo interesująca, inspirująca. Dziwi się, dlaczego nie ma filmu. Chyba nie ma jeszcze filmu, bo to jest po prostu gotowe po prostu <laughs> jak kadry, które są po prostu storyboard generalnie w tekście zapisane. A tak poza tym, no i było wiele tych różnych książek i każda w jakiś sposób wpłynęła bardzo znacząco na, na, na moje życie, więc yy, nie jestem jakoś strasznym fanem takiego czytania yy, codziennie, bo, bo to zmienia bardzo moją rzeczywistość. A, a ta, która książka się pojawia i wejdzie we mnie, to jestem jej wdzięczny za to i uważam, że fajnie jest czytać.
Moją ulubioną książką jest ta książka, której jeszcze nie przeczytałem i której nie znam tytułu. Mam nadzieję, że za, za jakiś czas, za x lat, miesięcy, dni poznam jej tytuł i ją przeczytam.
Opowiadam o, o tej książce, to jest Wilk Stepowy, którą czytałam kawał czasu temu, e, jakieś osiemnaście lat temu. E, przyniosłam ją dlatego, że wiele w moim życiu zmieniła, wiele mi pokazała, a przede wszystkim to, że, e, że z życiem trzeba walczyć i po prostu trzeba je brać, nawet wtedy, kiedy jest bardzo trudne i wtedy, kiedy jest bardzo źle, to trzeba iść i z nim walczyć i po prostu wygrać.
Skrawkiem materiału albo skrawkiem filcu. Wycinamy sobie.
Do ciemnego zaś się zmieści. A on na to, więc pożegnał nas serdecznie i znów poszedł biedaczysko.
To nie będzie popularne, ale od wielu lat nie czytam książek celowo. Ale kiedyś czytałem dużo. A chyba naj, znaczy na pewno autorem, który wywarł na mnie największy wpływ ileś tam lat temu, był Marek Hłasko. Ja wsiąknąłem w Marka Hłasko. A znam na pamięć praktycznie niektóre jego o, fragmenty książek. I z okresu tego polskiego, tego, tego smutniejszego, kiedy pisał jeszcze troszeczkę pod, może nie pod dyktando tamtej, tamtej, tamtejszej władzy, ale na zamówienie. Bo zawsze starał się być tam jakimś tam indywidualistą, nawet dość sporym. No i oczywiście te, które pisał potem już na emigracji. Chyba zarobkowej, tak naprawdę. A najważniejsza to ta ostatnia, czyli Pal ćwierć każdego dnia. Bezwzględnie.
Bardzo trudno byłoby mi wybrać ulubioną jedną książkę, albo nawet ulubione dziesięć. Jak na Facebooku były łańcuszki o ulubionych dziesięciu książkach, to w ogóle jest dla mnie niewyobrażalne, żeby wybrać jakieś dziesięć. Ewentualnie dziesięć na, na teraz, a za rok będzie pewnie inne dziesięć. I trochę tak jest, że jak coś czytam, to potem zapominam i mogę po kilku latach przeczytać drugi raz na nowo. Ale to chyba też jest fajne, bo potem się czasem ta książka już nie podoba. Albo w końcu się podoba.
A moją ulubioną książką chyba jest Ulisses Joyce'a. Dlatego, że dochodziłem zawsze do trzydziestej strony, a próbowałem wielokrotnie. Yy, ale z przeświadczeniem, że autor jest wybitny. <laughs> Tylko go nie rozumiem. <laughs> Więc to jest książka, którą być może będę czytał wiecznie.
Chciałem zaprezentować właśnie wyjść z galerii, pokazać właśnie ludziom, którzy no, nie często nie odwiedzają galerii, yy, co można pokazać w dzisiejszej sztuce.
Na dzisiejszą kulturę na trawie przygotowałem taką delikatną akcję, może interwencję artystyczną, w której w miejscach takich parkowych, gdzieś koło drzewa, koło rzeźby, na trawniku prezentuję różne czasopisma o kulturze, architekturze, sztuce. Dzięki temu chciałem jakby dać ją za darmo do poczytania. Ta edycja Kultury na trawie jest, głównym tematem jest książka i przynieść książkę na kulturę. Także w tej jakby okolicznościach chciałem tutaj skupić swoje działanie takie delikatne.